Dobra, lecimy. Dziś oglądam banki. Ja. I dobra, szybko, szybko odleciał. Ło! Heniek! Heniek, co ty robisz? Heniek! Gdzie ty jesteś? Dobra, co ty robisz, Heniek? Ty jesteś pijany czy jak? Heniek, ty jesteś pijany? Nie. No Heniek, gdzie ty jesteś? A tutaj wy jesteście. Jak... No słuchajcie, to okradam banki. Czekajcie, jeszcze poczekam na Wybonta. Ja już idę, ja już idę, ja już idę. Ja już idę. Ja już idę. Ej, go opętało? Ja już idę. Słuchajcie ludzie, ja już idę. A więc tak, pierwsze to musimy okraść to. Robimy taki psikus. Okej. Okej, ja z lewej. Szybko! Szybko! Ja! Ja! Hehe, hehe, zrobiliśmy to. Dzień dobry, Nowy Jorku! Dzień dobry, Nowy Jorku. My tutaj napadamy was. A więc tak, 3, 2, 1. Nie, Jacek, nie! Jacek! Okej, wyszczelam! Wyszczelam się! A! Jacek! O! O! Słuchaj, tak wyleciałem. Jak normalnie, jak Adam Małysz. Jak Adam Małysz. Ja wyleciałem. Słuchaj, ty nie jesteś Adam Małyszem! Jak to? Jacek, już po ciebie jadę! Aaaa! O, fiu, nie wybuchło. Ty po mnie nie musisz jechać. Jadę po ciebie! Aaaa! Policja, przepraszam! Jezu, nie dość, że głupi, to jeszcze śmieszni. Co? To głupie jakieś połączenie, nie wiem, dziwne. Dobra, to jadę po nich, skoro już tak chcą. Jacek, co tutaj się dzieje? Co tutaj się dzieje? A, pomocy! Ja! Porwała mnie policja! Ja! Boże, ja chyba się dużo napiłem. A, pomocy, no. Policja mnie goni. A, uwolniłem się przynajmniej. A! A, pomocy! Dobra, uwolniłem się. Chyba tutaj jest bezpiecznie. Dobra, więc da się zrobić.
Muszę tylko zrobić napad. Dobrze. Tutaj musimy iść. O, okej. Hej, miałem od ciebie wiadomość, Delfin. To tutaj? Tak, to tutaj, okej. Okej. Ręce do góry, to jest napad! Hihi. Okej, a więc wiercimy! No i mam telewizor! Ui. Jacek, udało ci się? Tak, udało mi się! Jest! Zostaliśmy rekordziowymi gangsterami! Jesteśmy teraz najlepsi! Ui! W końcu spełniliśmy swoje marzenie. A więc tak uciekamy! A, uciekaj!